Mercosur. Umowa, która ma ratować niemiecki przemysł kosztem polskiego rolnika. Nic nie zostało zrobione, szanowni państwo. Donald Tusk nawet nie udawał, że zamierza budować jakąkolwiek mniejszość blokującą. Nawet nie podjęto jakichś wysiłków przypominających wioskę potiomkinowską. Oni po prostu usiedli i powiedzieli, a my nie mamy nic do gadania, więc i tak nie będziemy nic robić. To jest rząd nieprawdopodobnych porażek na forum Unii Europejskiej, który szczyci się ładnymi zdjęciami w ładnych miejscach, które każdy może sobie odwiedzić, jeżeli ma pasję turystyczną, ale nic z tego nie wynika, szanowni państwo. Kiedy mówimy o zapędach Ursuli von der Leyen, centralizacji Unii, wykraczania poza traktaty europejskie, budowania superpaństwa poprzez zaciąganie wspólnego długu, wprowadzanie mechanizmu warunkowości, czyli mechanizmu, który ma powodować, że pieniądze do państw unijnych będą płynęły tylko wtedy, kiedy taka będzie wola polityczna, a jak Komisji Europejskiej się coś w jakimś kraju nie będzie podobało, to ten strumień pieniędzy zostanie zatrzymany. Cenzura internetu, liczne rozporządzenia Zielonego Ładu, które wcale nie zostały ani zderegulowane, ani zmienione. Rząd polski w tych sprawach nie ma nic do powiedzenia. I to jest naprawdę obraz nędzy i rozpaczy. Dlatego, że w Unii Europejskiej mamy do czynienia z konkurencją narodowych egoizmów, którzy każdy walczy o to, żeby z tych wspólnych funduszy, z tych wspólnych polityk przepchnąć własną narodową agendę. A dziś mamy do czynienia z sytuacją, w której polski rząd siedzi pod płaszczem Ursuli von der Leyen i stara się nie wychylać i myśli, że jakoś przeczeka. I za to wszystko zapłacimy my, jako Polacy. I będzie nas to kosztowało zarówno gospodarczo, jak i politycznie.